Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Moje życie. Czym ono jest? To nieustanna nauka obumierania i tracenia. To uczenie się wykorzystywania każdej okazji i każdego doświadczenia, które niesie ze sobą życie, by umierać dla własnych upodobań, przyzwyczajeń, nawyków, mojego ja. To właśnie na tej glebie będzie się mogło zrodzić to nowe życie, życie dla nieba. Ziarno, gleba, plon. Ziarno słowa, które Bóg tchnie we mnie, jednocześnie czyniąc moje ciało i duszę glebą, która dalej przez pokarm słowa staje się glebą żyzną. To stwarza warunki, by mogło się we mnie rodzić coraz większe pragnienie zbawienia dla siebie i dla tych, których Bóg stawia na drogach mojego życia. Tak jak to czyni dzisiejszy patron, święty Wawrzyniec. Za nic mając doczesność i ziemskie bogactwa, pragnąc tylko jednego – nieba. Czy pragnę być razem z tym, któremu służę tutaj na ziemi? Tam, gdzie On jest, w niebie?